Halo?
Cześć młody, chciałbym, abyś przyjechał do mnie i zajął się gospodarką, moje zdrowie mi już nie pozwala i chciałbym odpocząć u swojej siostry w Anglii.
Nie ma problemu, wujku, jutro przyjadę. Tak wczoraj myślałem i myślałem o tej gospodarce, że się wcale nie wyspałem. No nic, idziemy odpalić Leona i jedziemy do wujka. Znowu ciężko odpala ten samochód, będę musiał znowu go dać do mechanika. Jestem ciekaw, jak wygląda ta gospodarka u wujka Romana, cieszę się, bo w końcu będę mieć swoją gospodarkę. I jesteśmy już na miejscu. Mało co pamiętam z tej gospodarki. Aczkolwiek się bardzo cieszę, że sam będę mógł nabrać nowych doświadczeń i poprowadzić swoją własną gospodarkę. Rozmawiałem z wujkiem po drodze, jak zatrzymywałem się na stacji. O proszę, widocznie wujek musiał zrobić remont Ursusa, bo jest w bardzo ładnym stanie. Wspominał też wujek coś o krowach. Dwie krówki, fajnie, bo będę mieć świeże mleko. Zastanawiam się tylko, od czego by tu trzeba było zacząć. Wujek wspominał, że pod wiaderkiem znajdę klucze do domu. Wypakuję tylko swoje rzeczy z samochodu i zaraz do was wracam. Po wypakowaniu moich rzeczy musiałem coś zjeść. Dzwoniłem do wujka, bo nie wiem dalej, za co się zabrać. Wujek mi powiedział, że zadzwoni do pana Tatka, czy skosiłby mi pszenicę. Więc dziś będę mieć pierwsze żniwa na mojej farmie. Na ten moment mam hektar trzydzieści pola. Nie wiem, jak to wszystko ogarnę. Fajnie, bo jak skosimy, będę mieć pszenicę dla kur. Muszę zrobić miejsce dla Ursuska. Schowam Leona.
Jednak faktycznie będzie trzeba cię zawieźć do mechanika. Tylko gdzie teraz będzie dobry mechanik? Słychać już kombajn z daleka. Pan Tadeusz jedzie swoim bizonem. Pójdę się przywitać.
Cześć młody. Dzwonił mi Roman, żebym ci pomógł coś przy gospodarce, no to jestem. Twój wujek ma wóz konny, podczep go do Ursusa i podjedź na pole.
Dawno nie prowadziłem traktora. Mam nadzieję, że dam sobie radę. O, i stoi wóz. Nawet pług i kultywator tu jest. Teraz tylko dobrze się ustawić. I cyk dwójeczka.
Pan Tadek ma już pełny zbiornik. Jak już mam okazję, to sobie nagram parę ujęć.
Joli garçon, aime-moi, ne dis pas au revoir. Joli garçon, aime-moi, ne dis pas au revoir. Joli garçon, joli garçon, joli garçon, joli garçon, joli garçon, joli garçon.
Jedzie pierwsza przyczepa. Teraz jest najważniejsze pytanie. Gdzie ja to będę trzymać? Nie stać mnie jeszcze na rozbudowę. Chyba będzie trzeba trzymać to w szopie. Szybko to zrzucę z przyczepy i jedziemy dalej. Po żniwach będzie trzeba łopatować. Dziękuję, panie Tadeuszu, za pomoc. Ile się należy?
A daj młody dwieście pięćdziesiąt i będzie grało.
Dziękuję za pomoc i do widzenia.
Nie ma problemu młody. Jakbyś coś potrzebował, to przyjedź do mnie.
Wracamy już na gospodarkę z tą ostatnią przyczepą. Zaraz wam pokażę, ile tego się nazbierało. Wybaczcie zacięcia, ale zbyt długo by to trwało, już same żniwa nam zajęły ze dwie godziny.
Nie będę już dziś tym cofać. Patrzcie, ile tego mam. Dziękuję, jeśli dotrwaliście do końca. Jeśli spodobał Ci się mój vlog z życia młodego rolnika, zostaw łapkę, subskrypcję oraz skomentuj. Wuja Roman i zostawiam serduszko pod komentarzem. Trzymajcie się. Cześć.